Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na odcinek z serii Ghost of Tsushima, w którym uratujemy pokonanego kowala. Tepnąłem się do najbliższego punktu przy naszym questie głównym. W którym kierunku ja mam mniej więcej jechać? Tak jak jestem teraz odwrócony, tak? Wiatr przewodnik, nie jestem jego fanem. Nie może... Co się dzieje? Nie pokaże mnie? No tak, może trzeba by było zaznaczyć ten quest, no właśnie. O, dobry początek. <laughs> A jeszcze z nikim nie walczyłem. <laughs>
声が大きい。
No, nie było zbyt daleko.
欺けなんて頼まれたらよ。
Ale i tak dobrze, że włączyłem to śledzenie, bo pewnie bym nie trafił.
ま だ根こもってんの？
逃げ足だけは一人前の奥。タカが待ってんだよ。
あいつのことはもう諦めろ。うまくいかないって。
救ってみせよう。
例のお侍。
酒井仁と申す。
これはこれは失礼しました。あっしは検事。信頼と安心の湯治で酒売り。
そんで島一番の山師、タカをアザモ浦から助けるのに手を貸してくれるんだってさ。
あそこは猛虎だらけ。
村を乗っ取られたか。あの壁を越えるのは難儀だな。
実は酒の運び手は入れるんだよ。
<laughs> バカ言うんじゃないよ。
酒を用意しろ。道すがら策を練る。
まずは一杯やりましょう。ゆっくり策を練って。
ほら行くよ。
Gość mi wygląda na takiego śliskiego. Od momentu jak tylko usta otworzył, to czułem, że to będzie jakiś przekręt.
村に近づいたら荷車に隠れてください。
Poczekaj, aż Kenji załaduje sakę na wóz.
荷 を改めぬの。
ご心配なく。何度も何度も届けてますからね。あっしの酒が口にあったようで。もっとよこせってもううるさいのなんの。
敵と商いをしておるのか。
死にたくなければ酒よこせって脅されてまして。支度できた。なあ、本当にやるつもり？
タカのためだから。
Ciekawe, ile na tym zarabia. Nie sądzę, żeby to robił po prostu za darmo.
アザモ浦はどのようなありさまだ。
歯向かった奴は殺され、生き残った奴は捕虜にされるか、下人にされるか。
タカを見てないんだね。
Ocalali?
ああ。
Czy ocalali? Okej.
でも火事場で働いてる奴がいるって聞いた。
Musiałem to na głos powiedzieć, żeby mi się zgrało.
きっ と タカだ。
二人は知り合って長いのか。
アホな子供の頃からさ。
酒を作り始めたばっかの時に、こいつが初のお客。
ふん、飲めたもんじゃないけど安かった。
しばらくはタカにも手伝ってもらったんですがね。あいつはどうにも。
口車に乗せられて酒をやっちまうんだよ。ただでね。
蒙古だ。
はあ、二人とも早く荷車へ。
小勢だな。任せろ。
やめてくれ。タカに会えなくなる。頼むよ。
わかった。
Serio? Paru Mongołów się boimy? Trochę mnie...
構えて。
O, ale ten konik
調べられるか。
手を取られるないか。
zaczął zasuwać.
様子が変だ。いつもは門のところにいる。
Patataj, patataj, patata, tataj. Jedziemy.
おい、止まれ。ダースだ。ダース、ほれ、酒だよ。 <laughs> 酒か、ほら行け。
No, pogadali.
もうすぐですよ。
今の叫 び声は。
Udało się przejechać.
いいから黙ってて。
タカも同じ目に遭うかも。
腕のいい鍛冶屋ならば傷つくこともなかろう。
わからないだろう。
To wygląda, <laughs> jakby ten koń chciał tego typa zjeść. <laughs>
そろそろです。静かに。
Cicho, cicho, cicho. Musimy być bardzo cicho. Ani mrumru. Trzeba zrobić zwiat. W sumie czterech przy bramie na dole, dwóch na wieży, dwóch otwiera wrota.
まさかうまくいくなんて。
Okej. Jakby trzeba było uciekać, to to info się przyda.
ひどい。きっと誰かが兵を怒らせたんです。村の半分が焼かれてる。ひとまずお別れですね。
兵に酒を飲ませ気をそらせろ。
やってみましょう。
無理はするな。
酒井様もご武運を。
タカが待ってるよ。行こう。
終わったら村の外にある辻で待っとります。
見晴らしの良い場所を探すぞ。
こっち。
良いか、万が一にも敵に見つかったら。
捕虜が死ぬんだろう。わかってる。
いやー皆さん、喉がカラッカラじゃないですか。
Uuu, ale banda.
うまいダースを飲んでくれ。
この上、見て、門のそば。
Jakbym takich strzelał z łuku, jestem w tym świetny. Co może później tak.
あれが人売りの頭か。
<laughs>
クズめ。
あやつ捕虜を品定めしておる。
タカのところに行くかも。
追うぞ。
Czyli idziemy za gościem z pochodni. Oho.
O, szybko, szybko, szybko na górę. Nic nie tracę z oczu, cicho tam. Włas na dachu? O, nie chcemy tego. Teraz pytanie, gdzie on pójdzie, bo ta kładka wygląda, jakby mnie miała gdzieś albo pozwolić stamtąd tu, albo stąd tam. No i na dwoje babka wróżyła. Idziemy tędy. Oj, to był błąd. Wracam. No, szybko, szybko, szybko. Dawaj, dawaj. Po bambusach, po dachu. I mamy tu naszego gościa. Dobrze. No cóż, no jakby nie powiedzieć, 3 na 3 mu trzeba zaliczyć. Oj, może nie przed nim. <laughs> Nie wiem, czy patrzy po dachach. Ale nie ma co ryzykować. Ile ich się tu kręci. Co ty robisz? Dlaczego on nie przeskoczył? Ale dramat. Wiem, że tracę cel z oczu. <laughs> No, <laughs> ta misja chyba nie powinna była przebiegać w ten sposób. Jak zwykle znalazłem jakiś kaleczny ten. Kaleczne wyjście. Dobrze, że tam nikogo twórcy nie postawili, bo byłby dramat. O, udało się nadrobić. Przecież wciskałem krzyżyk, żeby on przeskoczył z dachu na dach. Dlaczego on mi tego nie zrobił?
粗悪なものしか作ってない。
やはりね、タカがいる。
他に鍛冶屋がいない。わしだって鍛冶屋だ。それにあいつより腕がいい。二人分の飯はない。
O, teraz zaczęli gadać po naszemu.
タカを殺す。
Ciekawe.
だがお前も気を抜くでないぞ。
あの野郎め、タカがやられる。
No, góra. Ten z pochodnią, okej.
兵が大勢おるな。
人売りを見失う。先にタカを見つけないと。
ユナ、離れるな。抜け道を探す。
Znajdę przejście, ale fajnie. Po cichutku, pomalutku. Trochę tu posprzątam na wszelki wypadek. Jedziemy tu.
村が焼かれる前に来てくださ
Czy ja się tędy przecisnę? Chyba nie. Trochę ich tam dużo było. Biorę zapasy. A może jednak tutaj? Dobrze, że goście nie słuchają, że ktoś od nich krzyczy. Tam może domem? Albo za domem? Nie odwracaj się. Nie odwracaj się. Zabraniam ci się odwracać.
一人だ。
逃がさないよ。
Okej, idzie tu. Co się dzieje? Kto mnie widzi? Nie patrz tu. Czy ja tu mogę wejść jakoś na ten budynek? Wyłącz te magiczne oczy. Tędy raczej nie. No wiem, że tracę cel z oczu, no co poradzę. Gdzie on polazł? Tam polazł, dobra, git. Trochę panika,
頼む。
ale nawet się udało. Uff.
タカだ。
O!
やめてくれ。
Krótko, zwięźle na temat. Tak lubię.
姉さん。タカ。
Taka, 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 ta.
何もさ れなかった。怖かったろう。
すぐに立つぞ。
無理だ。どうせ捕まる。逃げられやしない。この 人は 世界人。
Jak się nie będziesz wydzierał, to nikogo nie złapią.
守ってくれよ。
タカ、信用してくれ。力を借りたい。
励んでみます。この近くに門か。
ではそこから出るぞ。
A udaj się do północnej bramy, czyli gdzieś tu tak bardziej prawej, do prawej kleimy i ogień. Oho. Ktoś tu coś gdzieś? Na szczęście nie.
ムクロが見つかった。殺される。隠れましょう。
いや、進むぞ。
あそこ登れそうだ。
うん。
これからどこへ？
No.
ケンジが辻で待っておるはずだ。
あのケンジが？
村から出られていたらね。
No dobra, chyba możemy się wyprostować i biegniemy, tak? Daleko to? Uuu. Czy mogę wezwać konia? Nie mogę wezwać konia. No nic. No nic, w tych pięknych okolicznościach przyrody. Idzie patrol. Kucamy. I nas miną po prostu, prawda? Git. Idziemy dalej. Myślałem, że już można wyluzować, a tu proszę, jaka niespodzianka. Dobrze, że byli tak jasno oświetleni. Coś gdzieś jeszcze? Uuu. Cofamy, cofamy. Bliżej ściany. No jestem dobrze skierowany, tylko teraz muszę na nikogo nie wpaść i będzie great success. Tam chyba widzę w oddali następny patrol, jak biegają. Nie no, cardio o tej porze w nocy, nie wiem, czy to takie bezpieczne. Można łatwo się potknąć, kark skręcić. Nie polecam generalnie, zwłaszcza po lesie. Ciekawe, czy taka pochodnia daje tyle samo światła, co czołówka. Dobra, jesteśmy blisko Kenjiego. Teraz już się chyba mogę wyprostować. Lecimy dalej.
向こうだ。こっちに来ますよ。
草むらに入り身を隠せ。
Nie, jednak nie.
ケンジだよ。
A, to Kenji, no właśnie.
やったな。
つけられたか。
いえ、でももううちに は 戻れませんね。
Ten chyba mój.
あちこち猛虎だらけです。
さあ行くよ。
アザモ浦から少しでも離れよ
いい。夜明けから猛虎を見てない。巻いたみたいだ。
う。行き先を決めねばな。
この先で厳原を見渡せますよ。
疲れたか。
酒が飲みたい。あと眠りたい。
Aha, to tu mamy.
酒ならいくら でもあるぞ。
Dobra, myślałem, że tam główną drogą nas będą prowadzić.
タカ、寡黙だな。
死なないんだってことがまだ信じられなくて。酒井様、助かりました。でも姉さんとはどのように？
命を救われたのだ。
<laughs> 俺と同じですね。
もう体がガクガクだ。
小松は山の向こうだよ。
火事場がある。
ええ、島で一番の。
あの火事場を使えば城の壁を越える道具を作れるかもね。タカ、どうだい？
もちろん、ご恩に報いるためなら喜んで。
ありがたい。タカ、ケンジ、少し休め。すぐに立つぞ。気分はどうだ？
タカが無事で安心した。
弱っておるが、小松までたどり着けそうか。
飯食って寝りゃ元気になる。
アザモ浦にはまだ捕虜が残っておるな。
助けに戻るつもり。
村から蒙古を一掃せねば。
そうだね。
Wyjątkowo zgadzam się z Jinem.
お主らは小松へ、俺は後から向かう。
ジン、ありがとう。
O proszę, i wpadła trofka ocal Takę z niewoli Mongołów. O proszę, trzeci punkt. Zapomniałem, że jest coś do rozdania. Jak wygląda ta nasza mapa? Tutaj się pojawił quest niedokończone porachunki. Tutaj też się coś pojawiło. Sługa ludu. Opowieść Kenjiego. Fajnie, fajnie. Tam mamy quest główny. Młot i kuźnia. Dobra. Może zrobimy tak, że nie wiem, co zrobimy. Może pacnę ten pytajnik tutaj w okolicy. Na dobicie po prostu. Nie, zdecydowanie nie ten guzik. Zobaczmy w technikach. Poruszasz się szybciej, gdy używasz skupionego słuchania. Zdecydowanie chcemy. I błyszczącą aurę wokół celów skrytobójstw, gdy ich sojusznicy zauważą ciało. Okej. Fajnie, to jest na full. Czy ja zaznaczyłem ten pytajnik? Oczywiście, że nie. Teraz zaznaczyłem. Chodź, Kage.
来い。
Może będzie to jakiś ofensywny pytajnik. Tak żebyśmy mieli okazję zaznać jakiejś akcji w tym odcinku. Bo na razie było tylko skradanie, skradanie. Czy to będzie kapliczka tu na górze? Nie, widzę jakąś wieżyczkę. Jest szansa.
No i co tu mamy? Ale chybnął ten nasz Kage. Powiedzcie, że to będzie latarnia.
お侍、恐ろしいことです。
Coś strasznego się stało. Lisia nora. No, dawaj, lisku. Biegusiem, biegusiem. Oho. Oho. Bo już widzę, dokąd nas prowadzi. Stałem, że to będzie gdzieś w tamtej dziurze. Wydawało mi się, że coś tu się czai w tych krzakach, ale na szczęście tylko mi się wydawało. Mamy kapliczkę. Udało się odblokować nowe miejsce na talizman. Bardzo fajnie. Dlaczego mi tak dziwnie wyświetla to, co tutaj się dzieje? Jeszcze raz, może za szybko tam wszedłem? O, teraz jest zdecydowanie lepiej, ciekawe. Czy my tu mamy coś ciekawego? Broń ducha zadaje o 20% więcej obrażeń. Nie ma nic do ofensywy. Niech będzie ta broń ducha na razie w takim wypadku. No i okej. Wydaje mi się, że jeszcze zobaczę, co ten gość przy tej wieży, <laughs> przy tej latarni miał do powiedzenia. Naprawdę, jak zobaczyłem ten pytajnik tutaj, to stamtąd Kage drałuje. Jak zobaczyłem ten pytajnik tutaj to i tą wieżę taką solo, myślałem, że to
よし。
zdecydowanie dziwne miejsce na to, żeby zbudować latarnię.
お侍、恐ろしいことです。
No, ty masz coś do powiedzenia?
どのムクロも血が出ておらんな。何があった。
疫病でございます。井戸にムクロがあることを知らず、口にしてしまったようですな。
むごい死に方だ。埋めてやらねばな。
病が広がるのを防ぐには燃やさねば。しかし、誰かの足跡を見つけました。どうにか探さねば。
任せろ。
そやつは急いでここを離れ、助けを求めに行ったようです。
生きておれば薬師に見せるが、死んでおればムクロを燃やす。
助けられなかった。あの女子は私の手を握
Okej, są ślady. Dokąd nas to zaprowadzi? Ale nie widziałem, żebym wziął jakiegoś questa pobocznego, takiego nazwanego, z tego co rozumiem, po prostu spotkałem obcego, któremu pomagam. Nawet zadania za to nie dostałem. No i teraz pytanie, tu w prawo, git. O! A co to?
いた。そうに知らせてやるか。
No nie będę trzeci raz biegł na to wzgórze z buta. Dawaj, Kage, dawaj.
向こうから煙が 見えました。
No, urządzać palenie ciał przy drewnianej wieży to nie jest zbyt rozsądny pomysł jak
ありがとうございます。
病は抑えられるのか。
dla mnie.
後 ほど井戸を 封じて誰も水を飲めないようにいたします。
Na pewno to złamało parę przepisów przeciwpożarowych.
助かりました。
Aha, i to wszystko, tak? Dobrze. Myślę, że w takim wypadku może na tym sobie ten odcinek zakończymy. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszam do kolejnego odcinka, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.